Ogólnie Liza ma chorobę, musi sprawdzać 3 razy drzwi, czy zamknęła. A żelazko wyłączyłaś? A żelazko wyłączyłaś? Żelazko wyłączyłaś? Jeszcze taka akcja tutaj. Nie ma numerów pokoi, tylko są opisane. Tu mamy beauty. Tutaj mamy fate. Happiness. Harmony. No. Te żelazko wyłącz. Hello. Nasz przewodnik już czeka. Hello.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Fine, fine.
Nice to meet
No to dzisiaj będziemy się wozić właśnie takim oto powozem. No, taka Honda. Yeah, I'm making a YouTube video, so you will have a free advertisement.
Oh, nice. <laughs> Hopefully I get a good job. So you advertise on YouTube.
Yeah, we find you also on internet, YouTube and other stuff.
Oh,
Facebook.
Facebook, yeah.
Uh-huh.
No to siedzimy w tym powozie. Śmiesznie się tu jedzie, bo to tak całe po drodze chodzi. Nie wiem, ciekawe, czy ten telefon będzie śnieżyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo iPhone nie radzi sobie niestety z słabym światłem. Zobaczymy, jak to wideo będzie wyglądać. No ale jedziemy na wschód słońca, także ponakręcam tam różne urywki, zobaczymy, co uda się tutaj z tego wykręcić. No, a pan się ucieszył, że będzie na YouTubie, bo powiedziałem, że tam zostawię jeszcze do niego kontakt, że każdy, kto przyjedzie, będzie mógł sobie skorzystać z informacji.